W kolejnym odcinku z gry Gladiator Rzymski Survival. W tym odcinku zrobię zadanie fabularne Miedziownik jeden na dwa. Odwiedź Woltolinię. Dobra, lecimy. Musisz wejść do Woltolini. Mam list od Censusa Markusa Aureliusza Messala. To rzeczywiście jego pieczęć i podpis. Dobrze, możesz przejść, tylko się zachowujcie. Wiem o wszystkim, co się dzieje w Wentoli. Miedziownik dwa na dwa. Znajdź kowala. Idziemy. Dobrze, dobrze. Jesteś tutejszym kowalem? Konsul Galiusz Mariusz rozkazał Markowi Galiuszowi Mariuszowi i jego żołnierzom pokonać zdrajców. Potrzebują kowala. Tak, jestem kowalem, ale nie mogę im pomóc przez wojnę Galia przez Wysłał wysłał dostawę metali, a zboża miejscowych kopalni wyczerpano już w czasach ruskich królów. Cała eruska miedź została pochowana z rejskim wojownikiem. Nie mam takiego śmiałka, który przyniósłby mi pradawny miecz czy pancerz. Miasto umarłych chronią potężne uroki rzucone przez urajskich kapłanów. Żywi nie wydają tam bez błogosławieństwa zmarłych. Myślisz, że umarli Eruskowie powstają z grobu? Cię zaatakują? Ha, ha, ha. Nie wierzysz w opiekę rzymskich bogów? Mars jest patronem żołnierzy. Ufaj, że będzie nad tobą czuwał, a żaden zły urok ci nie przeszkodzi. To skończyliśmy, to teraz nie zbudź zmar- zmarłych. Odwiedź świątynię Marsa. Dobra, to lecimy. Trzeba z drugiej strony iść, dobra. Ja tam lubię zadania fabularne. Świątynia Marsa leży w, leży w gruzach. Co się stało? Rzymscy obywatele zapomnieli o odwadze i nie potrzebują już opieki Boga wojny. Bez ofiar świątynia popada w ruinę. Tylko ja i jego odważny sługa strzeżę tego miejsca. Ja potrzebuję teraz opieki Marsa, nie, jak nigdy. Pora więc przywrócić wspomnianej świątyni dawny blask. Nie zbudź zmarłych, dwa na trzy, odbudź, odbuduj świątynię Marsa. Stać mnie. Klina mam, ciekawe co dalej jest. Gości. Dobra, my tak zrobimy. Yy...
To nie będzie to. Moja wioska. Zrobimy claim i wrócimy tutaj. Peruzja to jest to? Nie, nie Peruzja. Tu chyba. Jak się nie mylę. Tutaj, dobrze pamiętam. Idziemy. Teraz idziemy dalej. Beton, czyli nam potrzebna kamień. I jeszcze coś. Kamienna cegła. Wapień. Nie mam. Dobra, ja to zrobię poza odcinkiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!